Dzień dobry. Zrobimy dzisiaj wiśniówkę na spirytusie. Ponieważ w Ameryce są problemy z dostaniem wiśni świeżych, yy, kupujemy, kupiłem sour sour cherry, sour cherry w słoiku. Rozdzieliłem to na dwa słoiki. Do tego do każdego słoika dodam yy, spirytusu. Butelkę siedemdziesiąt pięć miligramów rozleję na dwa te słoiki. Dosypię do tego cukier, bo trzeba to bardziej osłodzić, żeby to cukier, jak wiemy wszyscy, konserwuje jedzenie. Jest jednym z konserwantów. No i potem wypada tylko czekać. Niestety czas oczekiwania, bo to są takie jakby wiśnie były zrobione na wódce. Wiśnie są bez pestek już w tym słoiku. Jest dosyć długi. Jest to około trzech czterech miesięcy trzeba czekać. Dopiero później można zlać wiśnie, przecedzić to. Przecedzić można w bardzo prosty sposób. Można nawet kupić gazę w aptece, ale trzeba to, żeby to nabrało czystości takiej barwy, że trzy cztery razy przecedzać. Także kupujemy sobie wazę w aptece, składamy ją na trzy cztery, trzy czterokrotnie i powoli przecedzamy to. Nie można używać do tego yy, filtrów, co do kawy używamy, bo to będzie bardzo słodkie i cukier by przez ten filtr kawowy nie przeszedł. Także nie dałoby to nam nic. Musi to być, najlepsza jest właśnie gaza. Ale złożona oczywiście trzy, cztery, nawet pięciokrotnie, żeby była. I przecedzamy to ze trzy razy. Przelewamy. I wiśnie, które nam zostaną, bo sok ze spirytusem zlewamy do innego słoika. Wiśnie możemy zrobić to, że zalejemy jeszcze raz spirytusem i jeszcze z miesiąc, dwa podtrzymamy, co przedłuży nam cały proces do powiedzmy już pięciu, sześciu miesięcy. I możemy ponownie przecedzić z gazą i dolać do tego już wcześniej zrobionego. Jednocześnie trzeba pamiętać, że taki nasz kompot spirytusowy zasypany cukrem trzeba co pewien czas przemieszać, żeby ten cukier się rozpuszczał. Po jakimś pół roku przelewamy sobie do butelek.
Trzymamy w buteleczkach, nie dajemy zaraz sąsiadom i sami nie pijemy. Odczekamy jeszcze powiedzmy z miesiąc, niech to postoi w miarę w ciemnym miejscu i ciepłym.
Czyli łącznie sześć miesięcy musimy czekać na to?
sześć siedem miesięcy łącznie.
No na Christmas dopiero będzie gotowe może albo po.
Także jak my teraz zrobimy to na przyszły rok, na Wielkanoc.
No kurczę.
Ale jest to bardzo zdrowe i bardzo smaczne. Więc teraz tutaj, jak widać, rozdzieliłem to, to są cherry na dwa pojemniki.
Te wisienki mają pestki w sobie?
Nie, te wiśnie są, jak już powiedziałem wcześniej, bezpestkowe. O ile kupujemy świeże, mamy świeże wiśnie, co w Ameryce jest dosyć ciężko, bo ja byłem, był tu taki sklep jeden, który miał te wiśnie przez dwa tygodnie i w, przedwczoraj podjechałem do niego, miałem nadzieję, że będzie jeszcze, ale mówi, że już się skończyły wiśnie, już nie będzie u nich. Ale to również dobrze te można użyć, te kompoty. One są i tak samo już słodzone w sobie, także one są dosyć słodkie. Ale ja dodaję jeszcze cukru. No i spirytus, tak jak powiedziałem. Dodajemy teraz cukru. Dosyć sporo cukru. Później nasza nalewka będzie po prostu bardzo słodka. O ile ktoś chce mniej słodką nalewkę, no to mniej cukru, albo później doprawi to spiry-, większym spirytusem przy następnym zalewaniu wiśni i nie będzie dosłodził wcale, to zmniejszy ilość cukru.
To ile tego cukru dajesz do tego słoika?
Czego?
Ile tych łyżeczek? To są łyżki całe właśnie.
Tak, takie łyżki dodaję z pięć sześć łyżek na taki słoik. Ale jak zaznaczam, to jest kompot, który już jest słodki, nie że, że, że nie będę musiał już go tam tyle cukru dawać, bo tak to bym dał więcej trochę cukru. Dobrze, to mam cukier. Próbuję to troszkę zamieszać już, żeby to się odrobinę chociaż rozpuściło. Jest tak dużo cukru, że on się nie rozpuści cały, jest ciężko go... No rozpuściłby się, ale to ciężko by było.
Można go postawić do góry nogami co drugi dzień.
To trzeba go mieszać po prostu. Można zamieszać, można przestawić do góry nogami. W każdym razie, żeby ten cukier miał możliwość rozpuszczania się. Teraz otwieram spirytus. Proponuję osobie nagrywającej, żeby może spróbował, czy faktycznie on ma sto dziewięćdziesiąt dwa proof, czyli dziewięćdziesiąt sześć procent. Ale no proponuję, żebyś wy nie udawał, że pijesz, tylko wypił.
dziewięćdziesiąt sześć procent?
Tak, dziewięćdziesiąt sześć procent, czyli sto dziewięćdziesiąt dwa proof amerykańskie.
Wow.
I to staram się rozlać tak mniej więcej na pół.
I to gdzie to kupiłeś? Gdzie to kupiłeś ten spirytus?
Spirytus kupiłem w polskim liquor store, tu na Brunswick Avenue w Trenton. No, tak mniej więcej będzie pół.
To popatrz po słoikach, jak, jaki jest poziom.
Butelkę daję osobie nagrywającej w prezencie, bo mi mówi, że ja mu nigdy nic nie daję, więc mu daję teraz butelkę. To zamieszam. Wiadomo, że spirytus się od razu nie rozpuści, bo nawet jak ktoś pamięta w Polsce, jak się robiło wódkę ze spirytusu, to trzeba było, żeby postało trochę, żeby to się przeżarło, to się nazywało. W każdym razie tak się nazywało w Gdańsku, nie wiem jak w innych miejscowościach się przegryzło, przeżarło, no.
To już dzisiaj wieczorem będzie można pić, tak?
Nie, nie, no przecież mówiłem, że dopiero za jakieś pół roku. To, co teraz zrobiłem, to powinno postać ze cztery miesiące. Potem, tak jak już mówiłem wcześniej, odcedzimy to z wisienek i po odcedzeniu sam płyn, który tam zostanie, czyli to ze spirytusem, to już ten, ten napój, przecedzimy dla przypomnienia ze trzy cztery razy na gazie.
Na dużym gazie?
Proszę, o, już widać na dole cukier, mimo że dosyć długo, jak było widać, mieszałem, cukier siedzi. Także to trzeba co pewien czas będzie przele-, przemieszać.
A te wisienki do czegoś użyjesz później?
Wisienki później sugeruję dla pań zwłaszcza, no może i panów również, na ciasto dobre są, bardzo dobre, jakąś babeczkę z nadzieniem spirytusowym, z tym, że nie dawać dzieciom, żeby nie chodziły niestety podpite, bo te owoce wszystkie nasiąkną jednak tym spirytusem. I samemu też, jak się będzie jadło te ciasto, uwaga dla kierowców zwłaszcza, żeby nie siadali za kierownicę, bo może się to źle skończyć i dla osoby kierującej, i niestety dla przeciętnego, zwykłego człowieka, który będzie chodził po ulicy. Także w ten sposób zrobiliśmy to wszystko. Zamykamy cukier.
Bo już nam nie będzie potrzebny. Odkładamy łyżeczkę, bo nam nie będzie potrzebna. I teraz robimy w ten sposób. Ja robię to. Jedną słoiczek daję tu osobie nagrywającej, żeby sobie schowała tu, i, a jedno ja sobie schowam, bo osobie nagrywającej nie wierzę, czy ona wcześniej nie spróbuje tego. Ale sugeruję, żeby poczekać te trzy cztery miesiące, żeby to wszystko przesiąkło dobrze. Jednocześnie pamiętać o tym, żeby co pewien czas zamier-, zamieszać całą tą, a potem, tak jak powiedziałem już dwukrotnie, odcedzać, przecedzać. Z tym, że te wiśnie, jeszcze raz powtarzam, można po odcedzeniu z tego płynu jeszcze raz kupić, powiedzmy, spirytus, nawet może nie taki duży, tylko półlitrowy, powiedzmy, i zalać tym półlitrowym i do tego płynu po jakimś miesiącu przetrzymania wlać jeszcze tamten i spróbować. O ile uważamy, że jest dosyć słodkie, to nie dosładzamy. O ile będziemy uważali, że jest za mało słodkie, to dosłodzimy po prostu. Smacznego! Pamiętaj, nie pijemy jak jedziemy.